Witajcie w kolejnym odcinku na tym kanale. W dzisiejszym odcinku chciałbym wam pokazać najbardziej wydajne chłodzenie komputerowe, jakie kiedykolwiek mogliście widzieć. Jest to tak rozwiązane z tego powodu, że komputer się przegrzewał, procesor się przegrzewał, po prostu to się nie do końca dobrze stykało ta część, dlatego ja po prostu przygniotłem metalową cegłą. Karta graficzna się strasznie tam gotowała, po prostu się dusiła, a więc wiatrak, który był tutaj, to go odkręciłem i go tutaj oparłem o kości RAM i tutaj chłodzi tą część, tą tutaj tam niebieską z napisem MSI, ją teraz dobrze, doskonale wręcz bym powiedział, chłodzi. Tutaj jeszcze jest jeden wiatraczek, ale on jest słaby, dlatego jego też trochę zastępuje ten wiatraczek. Te wiatraczki wydmuchują, a potem tutaj to siup tutaj do LEDów idzie. A więc komputer się dosyć mocno przegrzewa, tak jak to możecie tutaj widzieć w CPU ID. Zaczekajcie, tylko wam pokażę tutaj. Teraz dzięki temu mam dosyć normalne temperatury. Tutaj widać procesor. Tutaj już chwileczkę pograłem. Takie mam temperatury na procesorze. Już wam pokażę na karcie graficznej. I karta graficzna tutaj jest moja karta graficzna i ma temperatury 26-27 stopni. To są akurat bardzo fajne temperatury komputera. A wcześniej to niektóre temperatury to dobijały do 100 stopni. Dlatego tutaj jest to dosyć dobrze rozwiązane i dosyć mocno czuć, jak tutaj wiatr po prostu wieje z tego komputera, dzięki też jest dobry obieg powietrza. I tutaj idealnie powietrze idzie, bo obwiewa kartę graficzną. Tutaj to idealnie z zimnej cegły idzie do procesora powietrze, tutaj się wydmuchuje, ochładza tą płytę. Tutaj się jeszcze ochładza ten napis MSI, czy jakoś tak. Tutaj kości RAM się nie nagrzewają, więc nie trzeba do nich specjalnego chłodzenia. I tutaj jeszcze mój dysk SSD od Shaisunga. Akurat Shaisunga zjechałem ostatnio na kanale, ale on akurat robi dobre dyski, więc polecam. No to postaram się już jutro zrobić jakiegoś live'a około godziny, nie wiem, 19. Dlatego wpadnijcie i sorki, że tak długo nie było odcinków. Dlatego dzisiaj ten odcinek wleciał dosyć tak późno. Sorki.